Hej, hej, tu Marta, witam Cię serdecznie na kanale Holandia na obcasach. Mój poprzedni film dotyczący orędzia premiera holenderskiego w sprawie epidemii tutaj na terenie Niderlandów wzbudził wśród Was takie zainteresowanie, że nie sposób tematu nie kontynuować i nie opowiedzieć Wam, jak sytuacja przebiega dalej. Sytuacja zmienia się w zasadzie z dnia na dzień, jest bardzo dynamiczna i dlatego przychodzę dzisiaj właśnie z tym odcinkiem. Także serdecznie zapraszam wszystkich zainteresowanych. Zacznijmy może od tego, że w ostatnich dniach przyrost osób zarażonych jest naprawdę znaczny. Jest największy, jaki odnotowywano od początku tutaj epidemii w Holandii, czyli od dnia 27 marca. O jakich liczbach tutaj mówimy? W ostatnich dniach, słuchajcie, był to przyrost ponad 700-800 osób w ciągu 24 godzin, więc liczby stają się dość pokaźne, duże. I na szczęście nie obeszło się to bez odzewu holenderskich władz. Wprowadzono nowe zasady, nowe zakazy, reguły, wobec których ludzie Holandii mają się stosować. Tym razem premier wraz z rządem mówili również o karach, które będą nakładane, o grzywnach na firmy, jak i na osoby prywatne, które nie stosują się do tych zaleceń, do tych nowych zasad. Jeśli chodzi o firmy, to kary mogą wynosić nawet i 4000 euro. Jeśli chodzi o osoby prywatne, będą to małe mandaty w wysokości do 400 euro. Poruszę tutaj jeszcze kwestię samych danych statystycznych z dnia wczorajszego. Liczba osób zarażonych to 5560, natomiast liczba ofiar śmiertelnych to 276 i te ofiary śmiertelne, ich średnia wieku to około 80 lat. Także cały czas tutaj mówimy o osobach starszych. No właśnie, wprowadzono, moi drodzy, w Holandii nowe zasady, bardziej takie troszkę restrykcyjne. Dlaczego? Otóż w ostatnich dniach pogoda w Holandii nas rozpieszcza. Jest słonecznie, jest pięknie, a kto był lub mieszkał w Holandii, ten wie, że w Holandii lubi być deszczowo. Naprawdę w Holandii bardzo często pada, jest pochmurnie. Takie piękne, słoneczne dni zdarzają się późną zimą, wczesną wiosną, naprawdę nieczęsto. I w momencie, kiedy za oknem taka bajeczna aura słoneczna, wielu Holendrów po prostu wychodzi na słońce i korzysta z tej pogody.
I mimo tutaj apeli holenderskich władz, aby ludzie pozostawali w domach i traktowali tą sytuację na poważnie, niestety w ostatni weekend sprawy pokazały, sytuacja ujawniła, iż <laughs> holenderscy ludzie nie do końca, holenderskie społeczeństwo nie do końca wykazało się tutaj odpowiedzialnością i dosłownie tysiące ludzi wyruszyło na plażę, do lasów, do parków, korzystać z pięknej pogody. Zareagował na to holenderski rząd, holenderski premier wspólnie właśnie z rządem. I usłyszeliśmy w dniu wczorajszym, że mamy się dostosować do nowych reguł. Oczywiście w sklepach, w jakichś miejscach publicznych cały czas mamy utrzymywać odstęp minimum 1,5 metra od innych ludzi. Pewnie nasuwa się Wam pytanie, czy faktycznie ludzie się do tego stosują. Wczoraj wieczorem mój mąż pojechał do sklepu i no niestety ludzie się do tego nie stosowali. Celowo przy kasie, wiecie, przesuwali tą taką przegródkę, następny klient, wiecie, żeby po prostu być bliżej jakby zakupów mojego męża i nie wiem, myśleli, że szybciej zostaną obsłużeni, czy ten dystans, nie wiem, co zmieni, ale no, z takim zachowaniem ludzi się spotkaliśmy. Oczywiście cały czas zaleca się możliwie pozostanie w domu. Możesz wyjść do pracy, oczywiście. Najlepiej jakbyś pracował zdalnie, ale jeśli nie możesz, no to do tej pracy nikt nie zabrania nam wyjść. Możemy wyjść również na zakupy, czy możemy wyjść w celach, nie wiem, pomocy innym osobom najbliższym, ale cały czas mamy pamiętać tutaj o bezpieczeństwie swoim i tych osób najbliższych. Cały czas możemy wyjść na krótko z domu, żeby się przewietrzyć na przykład, czy żeby wyprowadzić psa, ale nie możemy wychodzić w grupie. Maksimum, jakie zostało na nas nałożone, to 3 osoby. Również jeśli ktoś przychodzi nas odwiedzić w domu, nie może być to grupa większa niż 3 osoby i również w domu nasi goście mają pamiętać o zachowaniu tego odstępu w postaci 1,5 metra. Już jakiś czas temu holenderskie władze wspominały o tym i ja Wam też o tym mówiłam, że wszyscy ci, którzy są przeziębieni, kaszlą, mają katar, mają pozostać w domu. Jeśli natomiast do tych objawów dochodzi również gorączka, to nie tylko osoba, która te objawy wykazuje, ale również i wszyscy pozostali domownicy Teraz mają zostać w domu. Policja może ukarać mandatem wszystkich, których spotka na ulicy, którzy będą w grupie powyżej 3 osób, nie będą członkami jednej rodziny. Wiadomo, że rodzice mogą iść wspólnie z dziećmi, nawet jeśli liczba osób przekracza te 3 osoby. I wszystkich tych, którzy nie będą stosowali się do tej reguły zachowania odstępu 1,5 metra. Szkoły podstawowe tutaj w Holandii ubiegały się o to, aby uczniów ósmych klas po prostu na razie zwolniono z pisania egzaminów końcowych, które niebawem po prostu miałyby mieć miejsce i wiem, że tutaj rząd holenderski się ku temu przychylił i póki co egzaminy szkolne zostały odwołane. Nie wiem, czy oglądaliście mój ostatni live, o którym mówiłam Wam, że Holendrzy zamiast budowania odporności społecznej, o której mówił premier, powinni zabrać się za budowanie odpowiedzialności społecznej. I jakże bardzo się ucieszyłam, kiedy w newsach zobaczyłam, że premier sprawiedliwości, holenderski premier sprawiedliwości powiedział właśnie, że trzeba kierować się zdrowym rozsądkiem i odpowiedzialnością. To jest bardzo, bardzo ważne. Powiedział również, że kto nie stosuje się do nowych zasad, jest po prostu aspołeczny, asocjalny i umieszcza siebie poza holenderskim społeczeństwem. Słowa dość dosadne, jednakże mam nadzieję, że dotrą do jakiejś większej liczby ludzi, no bo niestety cały czas w Holandii widzę pełno ludzi na ulicach. Także moi drodzy, w dużym skrócie tak właśnie wygląda aktualna sytuacja w Holandii. Jeśli będę miała jakieś newsy, jeśli rząd tutaj da nam jakieś nowe informacje, będę się nimi dzielić. Tymczasem dziękuję za oglądanie, buźka i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!